Hej, witam was serdecznie z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, na zakończenie tygodnia. Cóż to by było, gdyby nie było nowego czołgu? <laughs> Chyba nie wesoło, prawda? No więc K dziewięćdziesiąt jeden P T, dziewiątka nowa radziecka, jak widzicie, symbol jest tutaj żółty na czerwonym tle, bardzo znany. Co to takiego niszczyciel dziewiątego poziomu, który wchodzi na super test i który bardzo możliwe, że będzie nagrodą w czymś. Nie wiadomo tego w stu procentach. E, teraz przedstawię wam parametry, bo szykuje się, wydaje mi się, całkiem fajna maszyneria. Otóż, moi drodzy, trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń przy dwieście pięćdziesiąt osiem, e, penetracji. Takie parametry tego działa. Dodatkowo na goldzie mamy trzysta piętnaście, no i tutaj sześćdziesiąt osiem penetracji na H E kach. Czas przeładowania osiem sześć, celność, bo to jest ważne, zero cztery, czyli jak na niszczyciel, no to wiadomo, że nie będzie to zbyt celne, niestety. E, tutaj jakby był, trochę się zdziwiłem, że taką małą celność dali, ponieważ gdyby, y, było działo o większej alfie, to spoko, ale no, to jest jak na dziewiątki, umówmy się, że to nie jest duża alfa, tak? To Brytyjczycy na dziewiątkach mają działo, które zadaje czterysta, które jest bez porównania celniejsze. Za to czas celowania jest dwa przecinek dwa, czyli niezły, naprawdę niezły. Obrót działa dwadzieścia sześć stopni, przypominam, nie mylcie tego z obrotem kadłuba. Wychył, to co nas interesuje. Niestety w dół mamy tylko pięć stopni. pięć stopni opuszczania działa, piętnaście podnoszenia. E, to już nam pewne takie pojęcie daje, prawda, że ten pojazd na dużych pagórkach nie powalczy sobie, absolutnie. No, granie tutaj, no nie, nie powiem na wieżę, ale na tą nadbudówkę, e, nie bardzo, chyba że znajdziemy na mapkach takie miejsca, które bardzo łagodnie się podnoszą. Wtedy, oj, może być trudny do <laughs> wyciągnięcia. Dalej mamy wychyły poziome, czyli minus dziesięć plus dziesięć stopni. Pojemność magazynu amunicji trzydzieści sztuk. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt mało trochę, bo kurczę, trzydzieści sztuk, no to nie jest dużo. Jednak na dziesiątkach czasami, jak ktoś ma dobrą pozycję, to będzie strzelał bardzo, bardzo dużo. E, prędkość maksymalna, to jest ważne. Otóż prędkość czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, dwadzieścia do tyłu, co jest mega ważne w przypadku takich niszczycieli. E, moc silnika osiemset i uwaga, uwaga, dwadzieścia koni na tonę. Kurka wodna, dwadzieścia koni na tonę to jest naprawdę, naprawdę sporo.
Masa czterdzieści ton. No, gdyby tu było więcej, to powiedziałbym, że to jest kolejny pojazd do takiego szybkiego taranowania. No ale czterdzieści ton to nie jest jakaś super masa. Dalej obrót kadłuba czterdzieści pięć stopni, czyli rewelacyjny. Jak na niszczyciel, który nie posiada wieży, uważam czterdzieści pięć stopni to jest super, to się nam zwiększy oczywiście. Kierowca będzie miał odpowiedni perk, dodatkowo jeszcze możemy zastosować moduł, także tu pod pięćdziesiąt nawet może nam to podejdzie, także super. Ilość H P tysiąc sześćset, pancerz kadłuba, tutaj nie wiemy za bardzo, jak dokładnie to wygląda, ale z boku słabizna, natomiast z przodu dwieście trzydzieści. No i tak jak sobie to na to popatrzymy, to gdyby on te dwieście trzydzieści miał też na tej płycie, to <laughs> byłoby bardzo ciężka sprawa, twardy orzech do zgryzienia, naprawdę. Bardzo twardy orzech do zgryzienia byłby. Nie wiadomo, czy tylko tutaj jest taki pancerz, czy też na dole. No i nadbudówka, no to na pewno ma to. Nie wiem, może to jest wartość z nadbudówki. Musimy poczekać na więcej informacji. Dalej mamy zasięg widzenia trzysta sześćdziesiąt metrów, czyli niewiele. Zasięg radia siedemset czterdzieści pięć załogantów, w tym dwóch ładowniczych. Mamy prawie siedem strzałów na minutę i D P M wychodzi dwa tysiące siedemset dwadzieścia, czyli jak pewnie sobie tam policzycie, na stuprocentowej załodze plus jakieś racje, plus dosyłacz, spokojnie to przekroczy trzy tysiące. Ten D P M. No cóż, niszczyciel, trzeba lubić takie niszczyciele, nie każdemu będzie się dobrze grało pojazdem, który jest, no, tak, który tak słabo opuszcza działo. Tak? Natomiast jeżeli ktoś ma miejscówki, no to z tą prędkością czterdzieści pięć w miarę szybko powinien dojechać na miejscówkę. Dobra, kolejna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to... No właśnie, nowe zdjęcia się pojawiły, Progetto C pięćdziesiąt Mod sześćdziesiąt sześć. Kurka, nie wiem, o co chodzi, nie możemy jeszcze grać tymi włoskimi ciężkimi czołgami, nie wiem, na co Wargaming czeka. Yy, czy chcą wypuścić to jakoś na początku grudnia? Może? No nie wiem. Zrobili serwer testowy, który, na którym praktycznie nic się kompletnie nie dzieje. Niezrozumiała decyzja, nigdy chyba jeszcze tak nie było. No czołg prezentuje się bardzo nowocześnie, zresztą cała ta linia, zwłaszcza końcówka linii włoskiej ciężkiej, prezentuje się bardzo, bardzo nowocześnie.
Czy rzeczywiście te wieże będą tak dobrze odbijały, to się dopiero okaże. W każdym razie wygląda na to, że czołgi te będą praktycznie pozbawione, jak widzicie, weak spotów u góry. Co jest również mega <laughs> ważne moim zdaniem. No cóż, jedziemy dalej. Z tyłu wygląda tak. Proszę tutaj, no lufa mm, ponadprzeciętnie długa. Wieża jeszcze jest ścięta w ten sposób. No, jeżeli tu będzie bardzo dobry pancerz, to może być to wieża nieprzebijalna. Oj, może być. Z kadłu-, z kadłubem już pewnie będzie trochę gorzej. Czołg bardzo nowoczesny. Nie będę wam od nowa czytał parametrów, bo już yy, wam robiłem skrócik taki informacji o tym pojeździe. Tutaj macie, no, wydaje mi się, takie standardowe parametry. Działo dosyć celne, jedyna wada to długie, dosyć długie skupienie. Przypominam, że to już będzie czołg włoski z tą nową, znaczy nową, z troszeczkę zmodyfikowaną mechaniką doładowywania pocisków. dziewięć stopni opuszczania, to jest chyba mega ważna informacja, biorąc pod uwagę, jak wygląda, jak wygląda ta wieża. Dobra, to tyle. Ja się zabieram za zaległy materiał. No i cóż, wieczorkiem coś tam pościemniamy sobie, może jakieś plutony dzisiaj pogramy w wota, zobaczymy. To tyle, żegnam się z wami, do usłyszenia.